Hi guys, witam was na naszym kanale. Dzisiaj przyjdę do was z reakcją na nową piosenkę ekipy pod tytułem Sezon. Tak. Na samym wstępie chcę aż przeprosić za moją jakąś tutaj przerwę na YouTubie, bo to chyba było około miesiąca. Damn, długo. Nie zapomnijcie jeszcze o łapeczce w górę, subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco i jakimś komentarzu. Jak zawsze mam tutaj mojego laptopa, no i co, robimy reakcję, nie?
Zaczynaliśmy od zera, dziś robimy melanż w chacie Justina Biebera.
Kto by pomyślał, życie tak szybko się zmienia.
Sezon trzeci się zamyka, Cała ekipa leci za ocean.
Za to czwarty się otwiera. To dzieje się tu i teraz.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Ocean to spore jacuzzi, cała planeta dla mnie all inclusive. Mam swoich ludzi, domy dobieram sobie do stylowy. Świat był zamknięty na kluczy, trochę zepsuło to nam sezon drugi. Jesteśmy głodni podróży, słońce wychodzi po burzy, pora się ruszyć.
Jeśli życie to lekcja, swoją dobrze pamiętam. Codziennie chcę być lepsza, by wady przezwyciężać.
Na czyimś filmie widzę moją ksywkę, ale to kolejny clickbait. Wszędzie opinie, pora odpocząć na wyspie.
Jest zajebiście. Facet wodzi rej, ze mną melanż to nie bankiet. Miałem tu zajrzeć jedynie na chwilę, no a wyszedłem stąd dopiero rankiem. Tro, trochę melepeta, trochę rzezimieszek. Czasem trzeba sobie zrobić reset. Globus jest dziurawy od pinesek. Sorry, będę kończył, no bo muszę lecieć.
Jak po wygraną, tak jak Cristiano.
Robimy stół,
Wracam do gry, kiedy czuję lato, wybiegam na basen tak jak na Old Trafford. Dziś nie martwię się pracą, gdy się bawię z moją bandą. Gdy się bawię, to na bogato, wypijmy za to. Nowy sezon, czas zacząć. Nowy sezon, czas zacząć. Raz, dwa, trzy.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem. Jesteśmy wszyscy razem.
Średnio pływam, za to na plaży chcę często bywać. Daj mi drinka, to żaden problem chyba. Kłopoty zmiotę pod dywan.
Okej, dobra. Więc tak ogólnie teledysk jak zawsze jest zarąbisty. No i co, w ogóle jestem ciekawa, czy tutaj będzie Paulina, czy jednak jej nie będzie. That's interesting. Oglądamy dalej.
Nie. Życie to tylko chwila, zobacz, jak szybko mija. Moje marzenia to ósma bila. Pokażę ci, jak się ją wbija.
Mówią mi Michael, niedawno skończyłem walkę. Wróciłem z płacem, czas na wakacje. To to jedyne, czego pragnę. Po resztę mam, mogę ci przysiąc. Tę jedną kobietę, nie tysiąc. Pewnie już czeka gdzieś na mnie z walizką.
Na pierwszy wyjazd z ekipą.
Nadal jesteśmy razem, pomimo tylu zmian. Lecimy na Hawaje, poleżeć w cieniu palm. Nie patrzę na zegarek, dzisiaj mnie na to stać. Barman leje do szklanek płyn, który spowalnia czas. Płyn, który spowalnia
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Jesteśmy wszyscy razem. Jesteśmy wszyscy razem.
Stoję w promieniach słońca, mógłbym tu stać bez końca. Jak piłkarz po zawodach, bo w końcu nie stoję w korkach. Jak pora nocna, to podaj wiosła, bo popłyniemy. Co będzie rano, czy było warto, weź o tym nie myśl.
Słońce, hotel i plaża, drogę ci mogę wskazać. Oddech chcę tylko złapać, domu został mój strój wędkarza. Proszę bez komentarza, dziś nie zarzucam nigdzie wędki. Podziwiam ten nieba błękit i słucham takie piosenki jak ta.
Znowu zabieram swój paszport, bo w życiu ciągle mi mało. Na ubraniu logo z ważką, w garażu stoi Camaro. Najlepszy rok mego życia, więc jedyne, o co proszę, niech Łukasz dokończy zwrotkę.
Do zobaczenia w kosmosie. Nieważne gdzie będę, nieważne gdzie będę, nieważne gdzie, gdzie, gdzie. Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Okej, nie wiem, co powiedzieć za bardzo. Po pierwsze, jakby totalnie mnie to jakby buja, nie wiem. I don't know. Ale tak wiecie, fajnie, ma to jakiś tam vibe. Nie wiem, kto śpiewał refren. Może Trąba? Albo Krzychu?
I don't know. No nie wiem, co tutaj mam wam powiedzieć, jakby jest to spoko, tak, tak mi to siedzi, nie siedzi, tak jak to kiedyś powiedziałam jeszcze w jakiejś chyba reakcji. Kiedyś czegoś takiego bym słuchała, ale raczej teraz już nie, bardziej Marysia, moja siostra. Oczywiście w komentarzu możecie napisać, co wy myślicie, czy będziecie słuchać, czy nie, czy to w ogóle nie w waszym stylu, czy to w waszym stylu, whatever. No i co, to by było wszystko z tej reakcji. Myślałam, że to będzie jakieś nie wiadomo jak super, ale jest takie średnie. Nie jest to jakieś super, ale no, jest takie okej, nie? Oczywiście nie zapomnijcie wpaść na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Linki do moich social mediów zawsze macie w opisie. Nie zapomnijcie jeszcze o łapeczce w górę, subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco, no i nas tutaj wspierać. To by było wszystko w tym filmie. Życzę wam miłego dnia. Love you guys and bye bye!